Palenie szkodzi tobie i osobom w twoim otoczeniu. To jeden z wielu powodów, dla którego nie warto palić. Do wielu osób nie przemawia jednak żadna argumentacja, a powinna, szczególnie do tych, którzy nie zważając na innych, palą przy przystankach autobusowych. Nowa uchwała Rady Miejskiej ma ukrócić ten zwyczaj. Palenie na przystanku i pięć metrów od niego jest zabronione. Kodeks drogowy przewiduje, że przystanek autobusowy to nie tylko wiata, ale także teren piętnaście metrów wokół. Dlatego, by uniknąć mandatu, najlepiej w ogóle nie palić, a jeśli już, to dwadzieścia metrów od przystanku.
Po stwierdzeniu, że osoba pali papierosy czy inny wyrób tytoniowy, funkcjonariusz Straży Miejskiej może zaproponować mandat karny w wysokości od dwudziestu złotych do pięciuset złotych. Oczywiście wypisując mandat i ustalając jego wielkość, strażnik bierze pod uwagę, powiedzmy, stopień zagrożenia czy szkodliwość społeczną tego czynu. Jeżeli osoba ta zaczyna palić papierosa, wiadomo, że wtedy może zastosować niższą, natomiast jeżeli osoba ta dmucha na te osoby, czy powiedzmy ten papieros rzuca dodatkowo jakoś yy, zaśmiecając ten teren, wtedy strażnik może zastosować yy, wyższy mandat.
Przez pierwsze dni strażnicy będą jedynie upominać o tym, że przystanek to strefa wolna od dymu, informują mieszkańców specjalne naklejki.
Te nalepki mają przede wszystkim za zadanie przekazać informację mieszkańcom, że taki zakaz obowiązuje, bo wiadomo, że nie każdy śledzi uchwały Rady Miejskiej, czy też prasę, radio, czy telewizję. Tak naprawdę osobom, które przebywają na, na przystanku, przeszkadza palacz stojący obok nich. Więc wydaje nam się, że wystarczy, jeżeli osoba paląca oddali się od osób zgromadzonych na przystanku.
Białostoczanie są w większości zadowoleni z wprowadzonych zmian.
Ludzie nie muszą wdychać dymu, ci, którzy tu stoją.
Powinno dawno to już być.
No nie, środowisko się zatruwa. Niektórzy stoją ludzie.
Po prostu nie powinno się palić, bo innym przeszkadza. A to jest gorsze, gorsze niż, niż samo palenie jako osoby palącej.
Myślę, że, że dobry zakaz, bo nikomu nie przeszkadza dym.
To zależy jak dla kogo. Jak ktoś nie pali, to dobrze, a jeżeli ktoś pali, to ma problem.
Zakaz palenia na przystanku obowiązuje nie tylko w Białymstoku. Podobne przepisy wprowadzono w Rzeszowie, Poznaniu, Toruniu, Bydgoszczy i Olsztynie.